Wspomniał Pan o przyglądaniu się ciągu znaków. Tylko że gro kierowców swoim oponom przygląda się niejednokrotnie i zastanawia się, co one oznaczają. Proszę na wybranym przykładzie wyjaśnić te specyficzne oznaczenia.
Przedstawię, co poszczególne oznaczenia oznaczają na przykładzie opony 185 60 R14 82H. Pierwsza liczba 185 określa szerokość opony w milimetrach. Druga liczba to profil określający stosunek wysokości ściany bocznej do szerokości opony. Profil 60 oznacza więc 60% ze 185 mm, dokładnie jest to 111 mm. Profil 80 przyjęto jako pewnego rodzaju standard i czasem na oponie nie jest podawany. Oznaczenie przykładowo 155 R13 oznacza profil 80. Litera R oznacza typ budowy opony, czyli w tym przypadku oponę radialną. Liczba 14 oznacza średnicę obręczy w calach. Kolejną liczbą jest indeks nośności opony. Tutaj akurat jest 82T, to 475 kg nośności. Ostatnia litera oznacza klasę prędkości H, czyli 210 km na godzinę, informujący, z jaką prędkością opona może osiągnąć opona z maksymalnym obciążeniem.